Tak, moi kochani, reporter z Depresji herbu Szalony Tygrys trenuje do biegu papiernika. Z tyłu mam ulubiony mój znak o przekraczaniu prędkości. Proszę bardzo. Dzisiaj bieg czwarty przygotowań do biegu papiernika, czyli mój cykl od zera do bohatera. Moi kochani, mój dzisiaj chytry plan jest taki, żeby cały czas biec. Uff. Przebiegłem prawie 4 km. Nie ukrywam, że <clears throat> podczas pierwszych treningów to miałem do tej pory jakieś 4-5 marszy już przystanków. Jak do tej pory, na dzień dzisiejszy, dzisiaj chciałem powiedzieć, troszkę chyba jestem zmęczony. Biegnę cały czas. Udaje mi się biec. Nie ukrywam, że ja bym to chyba człopaniem nazwał. W każdym bądź razie nogami przebieram tak jakby bieg. Nie mogę się zatrzymać. Tu biegnie, jedzie samochód. Ja muszę biec. Nie mogę stanąć. Przed chwileczką opierniczał mnie taki gościu z ochrony z celulozy, z papierniaka, że biegnę pod prąd. Nawet się nie zatrzymałem. Nawet przyspieszyłem, bo chyba chciał mnie gonić i dłużej opieprzać. Ale ja biegnę cały czas, proszę. Nóżkami przebieram. Jest szansa, że dzisiaj uda mi się przekonać mój głupi, zakuty łeb o tym, że jest możliwe biec cały czas. Biec cały czas bez zatrzymania. Troszkę mi ręce bolą, muszę przekładać telefon z ręki do ręki. Może to jest dla niektórych głupie i śmieszne, bo wiele osób przecież, a może większość nawet, biegnie cały czas i rozmawia ze sobą i na luzie i piją wodę czy napoje jakieś. Generalnie biegną 10 km. Ja będę dzisiaj dumny, jak mi się uda te 6 km przebiec bezmarszowo. I to jest moje dzisiejsze wyzwanie. Codziennie jest coś innego. Dzisiaj pracuję nad umysłem swoim. Myślę, że kondycyjnie z grubsza jestem w stanie tego dokonać, tego wyczynu. <laughs> Ale głowa cały czas chce się zatrzymać. I dzisiaj jak zacząłem bieg, postanowiłem sobie, że pobiegnę chociaż tą jedną prostą taką. Ale potem zaraz mi się w głowie zrodził szaleńczy pomysł. Tygrys, jak dasz radę w razie czego, gdyby co, to musisz mieć plan B. Co robić, jak ci się uda?
You ran 4 kilometers within 31 minutes and 39 seconds.
O, 4 kilometry. Proszę bardzo.
Last kilometer took you 8 minutes and 38 seconds.
I plan B był taki, że jak mi się uda przebiec to jedną prostą, To potem do zakrętu następnego będę biegł.
Heart rate is 143.
A teraz wam pokażę, jak wygląda savoir vivre biegacze normalnie na trasie. Pomacham mu ręką. Ej, widzieliście? Tak się trzeba grzecznie zachować. I potem, jak ten dobiegam do następnego zakrętu, czuję, że coś pęka. I może chyba dam radę dalej pobiec. No więc zasuwam. Mówię, kurde, chyba pod tą górkę to nie dam rady. Taką górkę mam wredną. Strasznie jej nie lubię. I zawsze, kurde, po nią idę. Ale mówię, spróbuję. Zobaczę, jak to będzie. Może będzie fajnie. Nie było fajnie. Było ciężko. Ale pobiegłem. Potem sobie myślę, jeszcze pobiegnę do tego mostu. Tam mam taki odcinek do mostu. A przed tym mostem to już zawsze byłem tak wykończony, że już na bank szedłem. I dalej biegłem. Nie wiem jakim cudem. To sobie potem myślę, będą jaja, jak dam radę zrobić tą pętelkę. Ale się rozjechali. Jak dam radę zrobić tą pętelkę koło celulozy. Kurde, dałem radę. I potem zrobił się szatański pomysł, że może w takim razie ja zrobię nagranie, nie będę szedł, będę biegł i może ogłoszę, że spróbuję dobiec do końca. No i tym sposobem dotarliśmy do tego momentu, w którym teraz mówię do Was. Taka to była historia mojej walki z własnym umysłem. Przekonałem go, biegnę. Ja wiedziałem, że będzie troszkę łatwiej mi w momencie, jak przebiegnę pierwsze 2 kilometry, w którym to momencie wtedy się stabilizuje mi tętno i zaczynam normalnie oddychać i wchodzę w rytm taki. Tętno 145-150, więc jeszcze do zawałowego trochę brakuje. Daję radę i biegnę. Myślę, że jest duża szansa, że uda mi się zrealizować mój chytry plan, który powstał w mojej głowie tak naprawdę w połowie tego biegu, bo nie miałem aż takich ambicji. No ale dobra, trzymajcie kciuki, rozgadałem się 5 minut, coś prawie. Ale to miały być takie relacje właśnie motywujące was do uprawiania sportu od zera do bohatera. Myślę, że to, że udaje mi się teraz w ogóle rozmawiać z wami, to jest chyba zasługą to, że ja już troszeczkę pobiegałem. To jest czwarty trening. Niby niedużo, ale zobaczcie, ile to dało. I troszeczkę też chyba wyzdrowiałem. Przechodzę na drugą stronę. Tu będzie fajnie. Dobra. Słuchajcie, moi kochani, pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie za mnie kciuki, że mi się udało.
Jutro, dzisiaj jest wtorek, 23 kwietnia. Jutro jest przerwa. Jadę z pieskiem na kleszcze. Jadę go posmarować i potem będę biegł w czwartek albo będzie karate. Trening, to się zobaczy jeszcze. W każdym razie trzymajcie kciuki, że nie wiem jak to jest mało możliwe, ale żebym gdzieś, nie wiem, kontuzji nie złapał, albo żeby się coś nie stało. Bo jak mi się wszystko dobrze powiedzie i będę zdrowy, to w czwartek kolejny odcinek. Pozdrawiam. 7 minut. Gadałem. To jest rekord, wiecie co? To jest rekord, bo nawet podczas biegów poprzednich, jak już startowałem, to podczas nagrań z reguły szedłem, a tutaj cały czas biegnę. Czyli jest to normalnie, jestem już troszeczkę wyszkolony. Nara, miłego dnia. Cześć, pozdrawiam. Reporter z Depresji herbu Szalony Tygrys. Dodaję, hej!